To ja, The Crazy LPS, tak. <laughs> Wasze kochane The Crazy LPS. Dzisiaj chciałam polecić wam kanał. Tada, tada, Juli XXX, duże T i takie W, W, no wiecie. Co ja, ona ma bardzo fajne filmy, więc możecie ją subować. Ona jest bardzo super. Też mi zrobiła podziękowania. A ja polecam wam jej kanał. Naprawdę ona ma super filmy. Więc możecie ją subować, wszystko robić. Tak, ona jest super. Bardzo fajnie nagrywa filmy. Chociaż jeszcze się tak nie rozkręciła, to czuję, że kiedyś będzie sławną youtuberką. LPS youtuberką. No. <laughs> Więc możecie ją subować. Wszystko robić, łapkować, wszystko. Jak wam się tylko spodoba. Mi się bardzo spodobał jej kanał, więc ja ją subuję, daję łapki, komentuję. Pozytywnie oczywiście, bo podoba mi się, a jak na przykład by mi się nie podobał, to bym zostawiła ten komentarz dla siebie. Więc no, bardzo fajnie. Bardzo fajnie nagrywa, bardzo fajnie wszystko robi. Wszystko. Super. No, właśnie chciałam wam powiedzieć tylko o tym kanale. Jest bardzo fajny. No i no. <laughs> No, możecie ją subować. Oczywiście, jak wiecie, spodoba wam się jej kanał. No, jest fajna. Jej. No właśnie, to ona super filmy ma. Więc subować, a jak to oglądasz, pozdrawiam cię serdecznie. Mua, mua, mua.